Hej, hej, dzień dobry wszystkim. Dzisiaj kolejny wyjazd na Silver Lake. Dzisiaj przyszliśmy obejrzeć te Audi A trzy jeden sześć. Moi drodzy, jest za czterysta dziewięćdziesiąt funtów. Plus opłaty aukcyjne. Co mnie zainteresowało, że benzyna jeden sześć i ma sto pięćdziesiąt, nie, sorry, ma pięćdziesiąt trzy tysiące przejechane. Także myślę, że myślę, że tanio. Nawet bardzo tanio. Także zobaczcie sobie, jak to chodzi.
Trzeba ma.
A B S się świeci, tak?
A B S się świeci, pewnie klocki są do wymiany. Ale tak to pali od sztyka.
No ładnie, tylko że to, to jest zadrapania, tak?
No, przerysowana jest tutaj z boku i to na łasce.
Przerysowane jest wszędzie. Tak, zobaczymy, co tam jest. Bo na, na tym pisze, że jest sto osiemdziesiąt tysięcy, nie? A zobaczcie tutaj, sto osiemdziesiąt to jest, to nie jest przebieg, przebieg jest pięćdziesiąt trzy tysiące. Także w środku ok, elegancko. To wygląda na te pięćdziesiąt trzy tysiące. pięć drzwi, jeden sześć. Także jak coś, to na pewno ją zabiorę i dajcie znać. Tam Michał daj znać, czy ten, czy chcesz to, jak nie, to, to mówię, to będę dalej gdzieś to, to pchał, albo po prostu sprzedam u siebie, nie? Tutaj macie na masce jeszcze jest taki ten. Ogólnie jest cała podrapana, nie?
Ale tak to bardzo no, schludne, schludne autko.
Ale ładnie chodzi, elegancko. Opony nowe. Dobra, idziemy dalej, rzucimy okiem, co tu jest. Jeszcze co ja chciałem. Yy, aha, zderzak. No, zderzak lub całe auto. Chciałem do C cztery. Tu jest takie C cztery całe. Do końca tej cytacji jest dwadzieścia minut.
No, to musimy...
Ale ten jest za stary, bo jest przed liftem. Że to odpada. Yy. A Fiesta tam chyba jest tysiąc dwieście, ona, ona droga jest, bo ma przebieg mały. Tutaj ta B M K, zobaczcie sobie, jest cała po, podrapana, z, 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 brzydka, nie? Ale ona jest, moi drodzy, za trzysta pięćdziesiąt funtów. Takie. No i wiemy dlaczego.
Dobra, to odpada. Korsy nie. Korsy mam dwie też. Nie muszę korsy. Tu jest dziewiętnasty rok Volvo, proszę. Proszę zobaczyć, po ile ono jest. Ale nowe auto. Jak już widzę, że z przodu coś tam się dzieje. Pachnie nowością, no wiadomo, dziewiętnasty rok. Tylko kurde, po co to drewno tutaj? Okej, może ktoś będzie lubiał. Zobaczymy, co z przodu się dzieje, nie? Nie? No to przód, nie jest tak źle. Dobra, wracamy do tego Audi, bo jeszcze zostało dziesięć minut. Te Clio dalej jest w dieslu, nie wiem czemu się nie sprzedało. Okej, to jak coś to mówię, pozdrawiam. Wszystkiego dobrego w nowym roku. I jak coś to mówię, piszcie.